Witam was, jestem Mister Komedii. To jest zerowy odcinek, taki informacyjny, pewnie się zastanawiacie, o co chodzi z tym? Tak, chciałbym przedstawić wam serwer, gdyż zaimponowała mi kwadratowa masakra, więc chciałem zrobić kwadratową masakrę dla niższych youtuberów z rangą non-premium. Oczywiście wymagania, no to są takie. Minimum 5 subskrypcji, 1500 wyświetleń na kanale, albo nie, 100 wyświetleń przynajmniej na kanale, 4 łapki w górę, no, takie to są minimalne. I jeszcze takie są wymagania. Do słuchawki, Skype, jakiś gadu-gadu lub Skype. No i pod filmem lub na poczcie, co wam podam pod filmem, napiszcie mi, no, napiszcie mi ogółem, dlaczego byście chcieli wejść na serwer Kwadratowa Masakra Mini. Nie no, nazwę go Minecraftowa Masakra, bo nie chcę ściągać od nich. Dobra, tutaj jest taki spadek w dół. Może wam to pokażę, no tam się skaczesz. Tu, no to mi napiszcie i was przyjmę. Baw się dobrze, no i potem już sobie budujecie to. Filmik będzie dzisiaj wrzucony. Mam nadzieję, że polubicie ten serwer i będzie zabawa na nim. Więc to byłoby na tyle. Wpiszmy sobie, wejdźmy tylko na spawna i już. Dobra, to byłoby na tyle z tego krótkiego informacyjnego odcinka. No to komentujcie, subskrybujcie, pamiętajcie, żeby dawać subskrypcję, no i łapkujcie, jeżeli wam filmik się spodobał, łapkujcie, jeżeli nie, to nie. Zaraz będzie filmik wrzucony, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie już będziemy się widzieć na tym serwerze. Następny odcinek będzie już na tym serwerze, więc dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie, piszcie mi na poczcie lub na prywatnej poczcie lub na Skype'ie, gadu gadu, kto woli. Czemu byście chcieli zostać, czemu chcielibyście być na tym serwerze? No to ja przyjmuję tylko tych youtuberów i takich. Dobra. Jeżeli nie będziecie mnie poznam po głosie, więc nie martwcie się, jak będzie coś źle. No i taki jeszcze jeden warunek, ogarnięcie, bo dzieciaków nie będę wpuszczał. Minimum 13 lat. Nie no, minimum 12 lat będzie, to będą już takie ogary bardziej. Więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, pa, cześć i na razie.